Nie prosimy was, abyście zmierzali się z rzeczywistością. Prosimy was, abyście używali wyobraźni. Prosimy was o kształtowanie waszych myśli w celu stworzenia odczuć i emocji. I słyszymy od was: zacząłem coś czuć, ale czy to nie jest zwykłe zmyślanie, iluzja, kłamstwo? Na co odpowiadamy: a kogo to obchodzi? Bo tak naprawdę o to chodzi w tym wszystkim. Jak w ogóle oddzielić rzeczywistość od myśli? Ktoś musi skupić się na myśli wystarczająco długo, aby stała się ona rzeczywistością. Równie dobrze możesz to być ty. W świecie, w którym, jak większość ludzi, jesteś przyzwyczajony do działania, działanie decyduje o twoim życiu. Jeśli nie uwzględnisz przepływu energii, nie zrozumiesz niczego, co się z tobą dzieje. Teraz natomiast rozmawiamy na temat przepływu energii i tworzenia własnej rzeczywistości, a także przekształcania myśli w rzeczy i zarządzania własną energią. I chcemy, żebyście byli w punkcie, w którym Esther też chce być, bo jeszcze tam nie jest, gdzie nie podejmujecie działań, chyba że wasza energia dane działanie wspiera. O ile nie pojawia się coś, co wydaje się Esther naprawdę intensywnym impulsem, nie przechodzi do działania. Nie chce ona robić rzeczy, żeby zadowolić innych. Nie chce robić rzeczy tylko dlatego, że ktoś inny uważa, że powinna je zrobić. Ona chce robić rzeczy, które są wibracyjnie dopasowane do pędu, jaki ją niesie, gdy odczuwa inspirację od swojej wewnętrznej istoty do wyczucia czasu, umiejscowienia i doświadczenia, które będą optymalnym doświadczeniem dla niej. Esther stara się to robić już od dłuższego czasu i sama żartobliwie nazywa siebie wibracyjnym snobem, gdyż zanim podejmie jakiekolwiek działanie, chce się najpierw upewnić, że przepływa przez nie energia. Bo jeśli energia przez coś nie przepływa, to wtedy działanie idzie na marne, a efekty są mizerne w porównaniu z działaniami natchnionymi energią. A jeśli zaczniesz żyć życiem w wysokich wibracjach, zamieniając myśli w rzeczywistość każdego dnia, to nie będziesz mógł już zawrócić. Więc małe pragnienie to brak oporu. Małe pragnienie w sensie małej ilości pragnienia, a nie, że jego przedmiot jest mały. Wiemy, że to rozumiesz, wiemy, że tym żyjesz, ale tak naprawdę nie sądzisz, że masz coś nowego do wniesienia do tej rozmowy. I nie wierzysz, że Abraham ma ci coś nowego do powiedzenia, bo słuchasz nagrań już od jakiegoś czasu i słyszysz ciągle te same stare śpiewki. Tworzysz swoją własną rzeczywistość i wszystko opiera się na wibracjach, bla, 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 bla. Tam jest twój wir, w którym znajduje się wszystko, czego pragniesz i musisz przejść w tryb przyjmowania, a kiedy to zrobisz, to to, czego pragniesz, do ciebie przyjdzie. Bla, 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 bla. Zdarta płyta. Dlatego powiemy ci tylko, po co tu przyszliśmy.
Przychodzimy po kolejną nową cząstkę. Przychodzimy po nową jasność. Wiemy, że będą nowe poziomy uświadomienia i olśnienia, gdy będziecie w trybie przyjmowania, w którym będziecie rozumieć rzeczy w sposób, w jaki nie rozumieliście ich wcześniej. Zatem ta nowa cząstka życia jest tym, czego zawsze szukasz. Pomyśl o tym, że każdego dnia ta sama stara Ziemia obraca się po tej samej starej orbicie w ten sam stary sposób. Niewiele nowego dzieje się w twojej dzielnicy co do zasady. Chyba że masz szczęście i wydarzył się jakiś wypadek albo coś. O tej porze roku przeważnie wschodzi słońce o tej godzinie. Czujesz się tak jak zazwyczaj i jutro na śniadanie zjesz mniej więcej to samo, co dzisiaj czy wczoraj. Innymi słowy, przez większość czasu znajdujesz się na platformie życia, która jest dość stabilna i spójna. Ale to właśnie chodzi o sięganie po te nowe doświadczenia, dzięki którym pozwalasz sobie stać się nową osobą, jaką życie chce, byś był. Ponieważ wiemy, że każdy z was bez wyjątku stworzył wir, z którego potencjału nawet nie zaczęliście zdawać sobie sprawy. I że jeśli uda nam się znaleźć jeszcze jeden sposób, który pomoże wam uwolnić się od oporu, znajdziecie się w bardziej notorycznym, stabilnym trybie przyjmowania. Za każdym razem, gdy świadomie uznajesz, że czegoś pragniesz, a następnie świadomie wybierasz myśli, które sprawiają, że czujesz się dobrze, a następnie świadomie zdajesz sobie sprawę, że jesteś w trybie przyjmowania i podążasz za otrzymanymi impulsami, to możesz wówczas zaobserwować, jak współpracujący wszechświat przynosi ci rezultaty, a co za tym idzie, bardziej stabilne poczucie własnej wartości. Wtedy wiemy, że w końcu jesteś na ścieżce, na której zamierzałeś być, podejmując decyzję o wejściu w to fizyczne doświadczenie, gdzie akceptujesz swoją wartość i swoją zdolność do tworzenia. Musisz zrobić jedną z dwóch rzeczy. Musisz albo zmodyfikować swoje przekonania, albo znaleźć nowe. Musisz znaleźć przekonanie, które pasuje do twojego pragnienia, albo musisz przestać utrwalać przekonanie, które do niego nie pasuje. Tak naprawdę jest to jeden i ten sam proces, ponieważ nie możesz skupić się jednocześnie na tym, czego nie chcesz i na tym, czego chcesz. Zatem słowem kluczem jest tutaj skupienie, prawda? Ale zamiast myśleć o skupieniu, pomyśl przez chwilę, przez dzień, 2, 3, 4 lub 30, czyli przez chwilę. Wystarczy, że zdecydujesz, że przez miesiąc będziesz koncentrować się na swoich emocjach zamiast na swoich myślach. Że będziesz świadomy swoich emocji. I gdy zauważysz u siebie emocję, która nie sprawia ci przyjemności, zrób wszystko, co w twojej mocy, już na samym początku rozpoznając, że nie jest to przyjemne doświadczenie, aby uwolnić się od tej myśli, czyli pomyśleć o czymś innym. Bo nie możecie po prostu przestać myśleć.
Kiedy mówisz, nie będę o tym myśleć, myślisz o tej rzeczy, o której zamierzasz nie myśleć. Kiedy mówisz, nie będę o tym myśleć, myślisz o tym. Tak po prostu działa prawo przyciągania. Ono nie rozumie wykluczenia. Więc kiedy poczujesz lekko negatywną emocję, zamiast mówić, muszę zmienić tę myśl lub muszę pokonać to przekonanie, powinieneś powiedzieć, chcę znaleźć myśl, która sprawi, że poczuję się lepiej teraz. W tej właśnie chwili. Od razu uprzedzamy, że jeśli przyzwyczaiłeś się do ciągłego bycia w złym samopoczuciu, to na ciebie nie zadziała. W tej sytuacji lepiej, abyś zaczął medytować i robił to tak długo, aż odkryjesz, że możesz czuć się lepiej. Czy kiedykolwiek robiłeś coś tak długo, że pomyślałeś, jeśli będę musiał to robić jeszcze przez jedną minutę, to skoczę z okna? Podobnie jest w dzisiejszych czasach z oglądaniem telewizji. Nie możesz włączyć telewizora bez otrzymywania całej masy informacji, które są sprzeczne z tym, jak twoja wewnętrzna istota widzi twój świat. I gdy biczujesz się informacjami, które są sprzeczne z tym, co twoja wewnętrzna istota wie o wielu rzeczach, o których myślisz, po pewnym czasie po prostu znieczulasz swoje emocje i akceptujesz jako normalne, że nie czujesz się zbyt dobrze. To nie jest normalne, że nie czujesz się dobrze. Esther szła dzisiaj olbrzymim korytarzem tego hotelu. To niesamowite miejsce, tak pięknie urządzone. I kiedy szła tym długim korytarzem, z jednego z pokoi wyszedł mężczyzna i minął ją. Kiedy Esther go obserwowała, pomyślała, jak bardzo jest on pełen życia. Jedynie przez jego postawę, sposób, w jaki szedł, a także przez radość, którą zdawał się czerpać ze zwykłego spaceru korytarzem. Wyglądał na pełnego życia, szczęśliwego, zdrowego i w pełnej spójności. A Esther po prostu zachwycała się tym krótkim momentem, w którym go widziała. Pomyślała wówczas, że ta osoba jest teraz naprawdę szczęśliwa w swoim ciele. I pytanie brzmi, dlaczego miałoby być inaczej? Dlaczego miałbyś wybierać nieszczęście? Ludzie często mówią, że samo tak się stało, ale tak nie jest. To pojawiło się przez nieświadomość, przez wyrażenie zgody na trwanie w emocjach innych niż pozytywne. Jeśli więc jesteście skłonni znosić negatywne emocje, to tworzycie nawyki, a prawo przyciągania stale wam daje to, czym emanujecie, czyli więcej negatywnych emocji, aż staje się to waszą normą. Jest coś ważnego, co chcemy wam na ten temat powiedzieć. Większość z was pozwoliła, aby społeczeństwo było waszym systemem naprowadzania. I oto, co przez to rozumiemy. Czy zaakceptowałeś naszą analogię dotyczącą szukania wewnętrznych kierunkowskazów, gdy nie wiesz, gdzie się znajdujesz? Musi przecież istnieć relacja pomiędzy tym, gdzie chcesz się udać, a tym, gdzie jesteś. To musi być wiadoma odległość, ponieważ dopóki nie będzie to znana ci odległość, wtedy będziesz jedynie dryfować bez celu. Będziesz zagubiony.
Zatem, kiedy zaakceptujesz, że emocje, które odczuwasz, są wskaźnikiem umożliwiającym poznanie tej odległości pomiędzy tym, gdzie jesteś i tym, gdzie chcesz być, i zdasz sobie sprawę, że nie chodzi tu o czas ani odległość fizyczną, tylko o częstotliwości wibracyjne. Wtedy powinieneś być w stanie, przy odpowiedniej ilości uwagi, skupić się tylko na wibracjach, które sprawiają, że czujesz się dobrze. Jesteście trochę jak gołębie pocztowe. Powinniście być w stanie naturalnie wyczuć drogę do domu. A dom to nie tylko znany wam dom z cegieł i murów. Dom to nowe środowisko, które stworzyliście wraz ze swoją wewnętrzną istotą. Rzeczywistość, w której znajduje się wszystko, czym się staliście i wszystko, czego pragniecie. Wystarczy, że zdacie sobie sprawę, że chodzi tu o wibracje i że tak naprawdę liczy się jedynie dobre samopoczucie. Wystarczy, że zaczniecie sięgać po myśli, które sprawią, że będziecie czuli się lepiej. Często słyszymy wówczas od was: to trudne, nie umiem tego robić. I chociaż jest to część rzeczywistości, którą żyjecie, to jednak nie jest to cała rzeczywistość. Bo czasami wcale nie jest to trudne i często to robicie. Musisz więc po prostu zdecydować, jak chcesz się czuć. Tylko tyle i aż tyle. Pomyśl teraz, co takiego możesz zrobić, aby stać się mniej wrażliwym na to, co myślą o tobie inni ludzie. Możesz sobie z tym poradzić na dwa sposoby. Jednym z nich jest bycie tak często, jak tylko możesz w trybie odbioru swojej wewnętrznej istoty i skupianie się wyłącznie na sygnałach dobrego samopoczucia. To jeden ze sposobów. Oczywiście jest to sposób, który my zalecamy, ale drugi sposób też jest skuteczny. Drugim sposobem jest nie robienie tego wcale. Dbaj o to, co czują i myślą inni, a następnie zwróć uwagę na zmienność tego, co czują w stosunku do ciebie w różnych momentach. Zauważ daremność swoich prób, gdy chcesz ich zadowolić, kiedy tak naprawdę oni sami nie wiedzą, czego od ciebie chcą. Zauważ, jak niestali są w tym, czego od ciebie chcą. Zauważ, że nieważne jak bardzo się starasz, nieważne ile dla nich robisz, nieważne jak bardzo stajesz na głowie, żeby ich zadowolić, oni i tak nie są zadowoleni. Szukasz miłości we wszystkich niewłaściwych miejscach. Nie słuchasz wówczas swojego systemu naprowadzania. Mówimy dzisiaj o systemie naprowadzania, a mimo to większość ludzi traktuje ten temat w ten sposób. Jestem tutaj i jestem gdzieś pomiędzy tym, kim jestem, a tym, czym powinienem być według ciebie, kim powinienem być według niej i niego i jeszcze kogoś innego. Co myśli o mnie mój szef, brat, sąsiad, matka, przyjaciel, córka, mój lekarz?
Także proszę, zbierzcie się wszyscy i podejmijcie w końcu jedną decyzję odnośnie tego, kim waszym zdaniem powinienem być. Ponieważ robię to, co według części z was powinienem robić i jesteście wtedy zadowoleni, ale inni już nie. Nie mogę was wszystkich zadowolić. Doprowadzacie mnie na skraj szaleństwa, bo próbuję być tym, kim myślicie, że powinienem być. Po jakimś czasie dawania z siebie wszystkiego, wspierania innych, podnoszenia ich na duchu, bycia zawsze we właściwym miejscu o właściwym czasie, dbania, by wszyscy wokół byli zadowoleni. Zauważasz, że wcale ich nie zadowalasz, że wciąż chcą od ciebie więcej i na dodatek uważają, że i tak robisz to nie tak. Dają ci do zrozumienia, że nie czują się dobrze, bo zamiast tamtego zrobiłeś coś innego. Jeśli jesteś wystarczająco mądry, to w pewnym momencie uświadomisz sobie, że coś tu jest nie tak. Że to nie może być twoja praca. Niemożliwe, żebym urodził się po to, aby zadowalać ludzi, którzy chcą wielu różnych rzeczy ode mnie i od wszystkich innych. Z pewnością musi istnieć we mnie inny system naprowadzania. Z pewnością istnieje we mnie jakiś rozsądny system naprowadzania, który rozumie, kim jestem ja, jako ja, jako dusza, jako energia, jako wieczna istota. Kim tak naprawdę jestem i po co wszedłem w to fizyczne doświadczenie życia. Na pewno jest ktoś, kto to wie. I chcemy ci powiedzieć, że tak, jest ktoś, kto to wie. Twoja wewnętrzna istota, niefizyczna istota, która jest świadoma ciebie i wie, gdzie się znajdujesz w odniesieniu do tego, gdzie chcesz być. I wzywa cię ona do pełni tego, kim pozwoliłeś sobie stać się w każdym momencie życia, codziennie. Chcemy zatem podkreślić, że jeśli zrozumiecie swoje wewnętrzne emocje i na co te emocje wskazują, wówczas już nigdy więcej nie zagubicie się w świecie innych, którzy chcą od was wielu różnych rzeczy. Trzeba tylko dojść do miejsca, w którym podejmiecie decyzję, że chcecie czuć się dobrze i że dobrze jest czuć się dobrze. A kiedy czujesz się naprawdę dobrze, to oznacza to, że jesteś w wibracyjnej harmonii z tym, kim jesteś i tak naprawdę nic więcej ci nie trzeba.